Cześć! Dzisiaj przed nami 12. trening. Co powiesz na trening pośladków? Zaczynamy. Prawa noga przód, lewa zostaje. Ugnij kolana, napnij brzuch, napnij pośladki. Zejdź jeszcze niżej, noga góra. 15 razy. Hop. 10, 9, dobrze, jeszcze 8, 7, zejdź nisko. 4, 3, jeszcze 2, jeszcze 1, zostań. Raz, 2, 3, góra. Raz, 2, 3, góra. Jeszcze 4 razy. Góra, 3. Dobrze, jeszcze 2. Jeszcze 1. Hop, hop i hop. Góra. Zmieniamy stronę. Lewa noga przód, prawa tył. Zejdź nisko w kolanach, trzymaj brzuch napięty. Uwaga. Noga góra. Hop. 10. Dobrze. 9, 8, 7, 6, 5. Dobrze. 4, 3, 2, jeszcze 1. Zostań w dole. Raz, 2, 3. Góra. Raz, 2, 3. 4 razy jeszcze. Raz, 2, 3. Góra, 3. Raz, 2, 3. Jeszcze 2. Raz, 2, 3. Hop. I raz, 2, 3. Dobrze jest. Przechodzimy raz do jednej strony, raz do drugiej. Uwaga. Hop. Wyprostuj się. Bioderka nisko. Popraw pozycję, jeżeli trzeba. Hop. I hop. Trzymaj. 10, dół. 9, dół. 8, świetnie. 7, hop. 6, dobrze. 5, 4, 3, 2, zaraz przechodzimy na matę. Ostatni. Przechodzimy na matę.
6, 4, 3, 2. Ostatni, zostań w górze, ugnij nogę w kolanie. Ugięta noga. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Dół. Raz, dwa, trzy. Dół. Palce stóp ściągnięte, dół. Hop, hop, hop. Dół, napięta cała noga, dół. Jeszcze 5 razy. 4, 3, 2. Jeszcze jeden, zostaje ta sama strona. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Przenieś po skosie. Góra. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Skos. Jeszcze 4 razy trzymaj. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Ostatni. Raz, dwa, trzy. Ja mam nadzieję, że pośladek poczuł. Prostujemy prawą nogę. Przyciągamy. Góra. Hop. Góra. Jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, jeszcze 2, jeszcze 1. Uwaga, zostaw nogę w górze. Napnij pośladek, stopa flex, góra. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy, dół. Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Jeszcze 5. Dół. 4. Dół. Jeszcze 3. 2. Ostatni. Zostaw nogę w górze. Uwaga. Raz, dwa, trzy. Skos. Raz, dwa, trzy. Skos. 10 razy jeszcze. Hop. Dobrze, trzymaj, trzymaj, trzymaj. Super. 7. 6. Tak jest. Ostatnie 5. Jeszcze chwila. Tylko 4. Jeszcze 3. Jeszcze 2. Jeszcze 1.
Dobrze. Zostajemy w podporze. Ja przekręcam się do Ciebie. Słuchaj, kopiemy do boku. Raz prawa, raz lewa strona. Ok? 10 razy na stronę. Uwaga. 4, 3, 2, jedziemy. Hop, hop, hop. Połowa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze jeden. Zostań w tej samej pozycji. Możesz przejść jedną ręką na łokieć. Unosimy prawe kolano i kręcimy duże koła. 10 razy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze jeden. Zmieniamy stronę. Hop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze jeden. Świetnie. Całość powtarzasz. Jeszcze raz. Skup się. Trzymaj napięty brzuch, napięte nogi, napięte pośladki. Mamy za sobą 12. trening. Do zobaczenia jutro. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Pa!